Panie wojewodo, czy ze Związkiem Literatow Polskich coś pan ma do czynienia?
Proszę pana, oczywiście.
To znaczy?
Mam dużo tam znajomych, przyjaciół nawet mogę powiedzieć, którzy dzisiaj, jestem o tym przekonany, a nawet wiem, że będą w pewnym momencie bohaterami dzisiejszego wydarzenia. I co jeszcze mogę powiedzieć, że jeśli tylko mogę, to wspomagam ich działania. Od roku, może ponad roku, nawet powiem szczerze, zaprzyjaźniłem się z obecnym prezesem przecudownej urody Andrzejem Cieślakiem, także jak tylko mogę, to robię wszystko, by pomóc we wszelkich działaniach Związku Literatow Polskich, oddział w Olsztynie.
Wszystkiego dobrego, panie wojewodo. Oczywiście cieszymy się bardzo, że pan już tak poważnie mówiąc zaszczycił 70-lecie istnienia Związku Literatów Polskich na tej ziemi, którą nam ofiarowano po II wojnie światowej tak naprawdę. I chociaż przez wiele lat no, krytycznie oceniano to, co się tutaj działo, ale dzięki pracy tych ludzi, którzy tu przybyli na tą ziemię, mamy to piękno, które mamy.
Dzisiaj świętujmy 70-lecie działalności Związku Literatow Polskich na Warmii i Mazurach. To jest wzajemnie i w obliczu świąt zbliżających się spokojnych, dobrych świąt.
Wszystkiego dobrego, panie wojewodo. Dziękuję. Dziękuję.
Dzisiaj tutaj na sali jest z nami delegacja Niezależnego Związku Zawodowego Pracowników Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie Prawda. W składzie delegacji jest pan profesor doktor habilitowany nauk medycznych Joanna Wojtkiewicz i pan Andrzej Adamowicz.
Szanowni Państwo, szanowni literaci Warmii i Mazur, jest mi ogromnie miło być tu z Państwem i dziękuję Państwu za te 70 lat, że jesteście z nami. To Wasze wiersze, to Wasze opowiadania, to one uwrażliwiają nas i one dają nam coś, co jest unikalne. W tej chwili możemy mówić, że to jest nasze dziedzictwo. Bardzo Państwu dziękuję. Mój charakter pracy jest nieco inny, ale uświadomiłam sobie, że ja też sporo publikuję, aczkolwiek troszeczkę inaczej i bardzo, bardzo Państwu dziękuję za to, że jesteście, że tworzycie i ta nasza Warmia i Mazury ma właśnie Was. Dziękujemy.
Małe dziecko spotkałem się z literaturą fantastyczną. Takiego literata jak wy, no pewnie dorównuję wam, nazywał się Lem. Pisał o tym, że będziemy przeszczepiać serca, będziemy prowadzić operacje na mózgu. Fantastyka wtedy, proszę Państwa, fantastyka. Zdarzył się też drugi taki literat, Orwell się nazywał, proszę Państwa. Pisał coś o jakimś dziwnym świecie, że coś tam się będzie działo. Proszę Państwa, spełniło się. Kilka lat temu zamknięto nas w domach i nawet nie pisnęliśmy słowa. Proszę Państwa, dziś czekamy tylko na jedno, na ministerstwo, które będzie pilnowało naszych myśli. Ministerstwo myśli, tak? Za chwilę to będzie u nas. Proszę Państwa, wy, literaci, i tu chcę pochylić przed wami czoła, jesteście po to, żeby nie pozwolić sobie zamknąć myśli, głowy, żebyście nam pokazywali, tak, żebyście nam pokazywali, co może być w przyszłości. Dziękuję, wszystkiego dobrego Państwu.
Pierwsza zwrotka jest taka jak zawsze. Refren przypomnijmy sobie. Jarzębina czerwona, któremu serce dać. Jarzębino czerwona, biednemu sercu rać. I pierwsza zwrotka tak. Zapadł cichy wieczór, już ucichł wiatru wiew. Co, udajecie, że nie znacie? Nie. Gdzieś w oddali płynie harmonii tęskny śpiew. Biegnę polną ścieżką, co pośród gór się pnie. Tam pod jarzębiną dwóch chłopców czeka mnie. I jarzębina czerwona, któremu serce dać. Proszę pana.
Państwa dziękuję serdecznie, tak patrzę, co by jeszcze z wami zaśpiewać. Macie jakiś pomysł? A muszę Państwu powiedzieć, bo co, będziemy się powoli rozchodzić, nie? Bo jesteście tu od Bóg wie kiedy, pewnie głodni jesteście.
Może jeszcze okę, co?
Wiecie Państwo, ja ostatnio miałem takie spotkanie muszę Państwu powiedzieć, w bibliotece i okazało się, że większość tych, którzy byli na tym spotkaniu, to harcerze z lat 70., czyli praktycznie, wiecie Państwo, ja kończyłem jako podharcmistrz. Także i po spotkaniu, ponieważ była moja gitara, jeszcze była jedna gitara, jeszcze znalazł się akordeon, postanowiliśmy sobie przypomnieć piosenki harcerskie i muszę Państwu powiedzieć, że a ponieważ zbliżają się święta, to też może zaśpiewam najnowszą kolędę, którą sobie napisałem, że przybieżeli dziś Betlejem pasterze, dali ojcu po złociutkim dolarze, on się z tych darów śmieje, żegnajcie się z Betlejem, Bentlejem. To godniejsza ofiara. On się z tych darów śmieje, żegnajcie się z Bentlejem, stanie obok Maybacha. Proszę Państwa, i postanowiliśmy się pożegnać na tym spotkaniu z czytelnikami piosenką, którą się z reguły żegna na wszystkich takich spotkaniach harcerskich. Zachodźże słoneczko, skoro masz zachodzić, bo nas nogi bolą, po tym świecie chodzić. Spróbujemy? Bo nas nogi bolą, po tym świecie chodzić. Nóżki bolą chodzić, rączki wolą robić. Zachodźże słoneczko, skoro masz zachodzić. Zachodźże słoneczko, skoro masz zachodzić. I był psychiatra w całym towarzystwie. I on mówi tak: panie Krzysiu, właściwie to pan nam zrobił terapię, a nie ja panu. Mówi, i ja życzę panu jednego. Życzę panu, żeby pana wszystkie organy wewnętrzne nie nadawały się do przeszczepu.
I muszę Państwu powiedzieć, ja tego samego Wam życzę. Dlatego, że na świat nie mamy wpływu, ponieważ za bardzo spsiał, za bardzo zgłupiał, za bardzo się znacjonalizował i mnóstwo za bardzo. Musimy dbać o siebie, zająć się sobą, myśleć o sobie, o najbliższych, o przyjaciołach i będzie wtedy tak, jak trzeba. Ale wtedy napisałem sobie jeszcze jedną zwrotkę do tej piosenki i chciałbym tą zwrotką zakończyć to nasze spotkanie. Zachodźże słoneczko, skoro masz zachodzić, jutro znowu wstaniesz i łatwiej będzie żyć. Jutro znowu wstaniesz i łatwiej będzie żyć. Dziękuję pięknie. Dobranoc, do zobaczenia. Dziękuję za piękny medal. Słuchajcie, takiego jeszcze nie miałem. To będę z nim.